To, że Liliana i Angelika to bliźniaczki, jest rzeczą powszechnie wiadomą, ale jak się okazuje, nie są one jedyne w mieście. Kiedyś usłyszałem, jak ktoś w swoim materiale wideo nazwał siostry Caliente bliźniaczkami i nieco mnie wtedy zdziwiło, ponieważ ja nigdy takich nie postrzegałem. Dla mnie były one zawsze po prostu siostrami. Pewnie dlatego, że mam inne kolory włosów i fryzury, przez co różnią się od siebie. To mnie w sumie zastanowiło, czy to faktycznie bliźniaczki. Musiałem zatem to sprawdzić i postanowiłem przeprowadzić drobne dochodzenie. Skupiłem się tylko i wyłącznie na tej wersji Caliente, jaka jest w oryginalnym Miłowie z The Sims dwa na oryginalnej templatce, czyli nie w wersji oczyszczonej i w niezmodowanej grze. Jeśli przyjrzeć się bibliografii rodziny, na zdjęciu pojawiają się rodzice sióstr, którzy zajmują się niemowlakami. Ciąża w dwójce trwa siedemdziesiąt dwie godziny, czyli trzy dni, tyle samo, ile trwa etap niemowlęctwa. Zatem jest to niemożliwe, aby w jednym dniu urodziła się jedna simka, a następnego dnia druga. Bo to by znaczyło, że ich matka zaszła w ciążę dwa razy dzień po dniu, co jest no oczywiście przy tych warunkach niemożliwe. Zatem siostry musiały rodzić się tego samego dnia, co oczywiście ma też swoje odzwierciedlenie w długości życia, gdyż obie panie mają do zmiany grupy wiekowej tyle samo dni, czyli dwadzieścia osiem. Mają co prawda zupełnie inne znaki zodiaku, ale to jak wiemy nie jest żaden wyznacznik, skoro znak zodiaku w dwójce nie jest równy dacie urodzin, tylko ma związek z osobowością. Później postanowiłem porównać portrety obu simek bez makijażu w tej samej fryzurze. No i okazało się, że wyglądają niemal identycznie. Różnią się nieco kształtem nosa i ust, co właśnie możecie zobaczyć. Tak więc podsumowując oczywistą być może oczywistość, siostry Caliente są bliźniaczkami. No jest to właściwie rzadko podkreślane, stąd moje zaskoczenie i w ogóle chęć zrobienia tego porównania, ale no niemniej jednak jest to fakt. Tak więc, moje drogie rudzielce, nie jesteście w tym mieście jedyne.